Jeśli spotykasz się z kobietą i mówi ci pewne rzeczy, nie obchodzi mnie, jak bardzo ci się podoba. Powinieneś wziąć swoje buty, swoją dumę i swoje zdrowie psychiczne i odejść. Nie mówię o małych kłótniach czy nieszkodliwych żartach. Mówię o frazach, które ujawniają coś znacznie głębszego. O takich słowach, które odsłaniają jej sposób myślenia, jej intencje i poziom szacunku, jaki ma dla ciebie jako mężczyzny. Większość mężczyzn ignoruje te sygnały ostrzegawcze, ponieważ są oślepieni pociągiem, miłością lub strachem przed samotnością. Przekonują siebie, że nie miała tego na myśli albo że to nie jest takie poważne. Ale oto prawda. Kobiety rzadko mówią szkodliwe rzeczy przez przypadek. Kiedy kobieta mówi, ujawnia, jak naprawdę cię postrzega, nawet jeśli próbuje to ukryć za uśmiechem lub słodkim tonem. Widzisz, psychologia kobiet jest fascynująca. Kobiety są mistrzami subtelnej komunikacji. Mogą powiedzieć ci coś w miękki, niemal troskliwy sposób, ale pod spodem to załadowana kula wymierzona prosto w twoją pewność siebie i szacunek do siebie. A w momencie, gdy pozwolisz temu przejść, uczysz ją, żeby dalej cię nie szanowała. To nie chodzi o paranoidę czy przesadne reagowanie. To o zrozumienie, że słowa są oknami do prawdziwej natury człowieka. Jeśli mówi te 5 konkretnych rzeczy, to nie jest tylko czerwona flaga. To pełnowymiarowy alarm, którego nigdy nie powinieneś ignorować. Do końca tego materiału będziesz dokładnie wiedział, na co słuchać, dlaczego te frazy są tak niebezpieczne i jak ich wczesne rozpoznanie może uratować cię przed latami zmarnowanego czasu, emocjonalnych szkód i związku, który powoli cię niszczy. Panowie, niektórzy z was już słyszą te słowa w swoim obecnym związku, a jeśli tak, możecie mieć decyzję do podjęcia. Pierwszy. Jesteś zbyt wrażliwy. Brak szacunku ukryty jako żart. Kiedy kobieta mówi ci, że jesteś zbyt wrażliwy, prawie nigdy nie chodzi o twoją przesadną reakcję. Zwykle chodzi o to, że ona unika odpowiedzialności. Ta fraza jest jednym z najbardziej manipulacyjnych sposobów na odrzucenie twoich uczuć. Nie mówi się tego, żeby pomóc ci się zahartować. Mówi się to, żeby sprawić, żebyś wątpił w siebie. Oto dlaczego jest to niebezpieczne. Zdrowy związek buduje się na wzajemnym szacunku i zdolności do otwartej komunikacji.
Jeśli poruszysz coś, co cię niepokoi, a jej reakcją jest śmiech albo oskarżenie cię o zbytnie emocjonalne reagowanie, ona nie próbuje cię zrozumieć. Ona cię ucisza. Głębszy problem: z czasem zaczniesz kwestionować własną rzeczywistość. Będziesz wahał się mówić, gdy coś cię niepokoi, bo zostałeś uwarunkowany, żeby myśleć, że twoje uczucia się nie liczą. Tak właśnie umiera szacunek w związku. Nie w jednej wielkiej kłótni, ale w małych, powtarzanych momentach, gdzie twój głos zostaje uciszony. W psychologii kobiet to subtelny ruch siłowy. Sprawiając, że czujesz się jak problem, unika odpowiedzialności za swoje działania. A w momencie, gdy akceptujesz takie traktowanie, mówisz jej, że w porządku jest dalsze przekraczanie twoich granic. Przykład. Wyobraź sobie, że czekałeś na nią w restauracji przez 40 minut. Pojawia się spóźniona bez dzwonienia. Spokojnie mówisz: nie lubię być tak długo trzymany w niepewności. Zamiast przeprosin uśmiecha się złośliwie i mówi: wow, jesteś zbyt wrażliwy. To nie jest wielka sprawa. To nie jest niewinny komentarz. To celowe przerzucenie winy z jej braku szacunku na twoją słabość. Jeśli pozwolisz temu przejść, ustanawia to precedens, że twój czas, komfort i granice mogą być ignorowane. Mężczyźni, zapamiętajcie, kobieta, która was szanuje, zajmie się waszymi obawami, nie będzie z nich kpić. Jeśli szybko nazywa wasze granice wrażliwością, już pokazuje wam, że wasze uczucia znajdują się nisko na jej liście priorytetów. Drugi, powinieneś być bardziej jak. Porównanie, które zabija atrakcyjność. Kiedy kobieta zaczyna porównywać cię do innych mężczyzn, nie robi tylko obserwacji. Mówi ci, że nie jesteś wystarczający w jej oczach. Czy porównuje cię do swojego ex, znajomego czy nawet celebryty? Podstawowy przekaz jest jasny. Zawodzisz moje standardy. To jedna z najbardziej destrukcyjnych rzeczy, jakie mężczyzna może usłyszeć w związku, bo zasadza ziarno niepewności. A gdy to ziarno rośnie, pożera twoją pewność siebie, męskość i poczucie wartości. Psychologia stojąca za tym jest niebezpieczna. Kobiety wiedzą, że porównania bolą. Czasami robią to nieświadomie, ale innym razem to obliczony ruch, żeby sprawić, że poczujesz, jakbyś musiał gonić za jej aprobatą. W momencie, gdy zaczniesz konkurować z wyimaginowanym standardem, przestajesz być swoim autentycznym ja i zaczniesz się kształtować w to, co myślisz, że ona chce.
Kobieta, która naprawdę cię szanuje i ceni, nie sprawi, że poczujesz się jak w konkurencji z innymi mężczyznami. Zamiast tego będzie zachęcać twój rozwój, jednocześnie doceniając, kim już jesteś. Przykład. Pracowałeś długie godziny i nie miałeś czasu na siłownię. Pewnego wieczoru niby przypadkiem mówi: powinieneś być bardziej jak James z mojego biura. On jest zawsze tak sprawny i pełen energii. Na powierzchni może się wydawać niewinnym komentarzem, ale w rzeczywistości właśnie powiedziała ci, że inny mężczyzna robi coś lepiej od ciebie i sugeruje, że powinieneś być bardziej jak on. To nie motywacja. To brak szacunku przebrany za radę. Pamiętaj o subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Trzeci. Nie potrzebuję cię. Zamaskowana gra o władzę. Kiedy kobieta patrzy ci w oczy i mówi: nie potrzebuję cię, może to brzmieć jak niezależność, ale w rzeczywistości często jest to subtelny sposób mówienia ci, że jesteś wymienny. Na powierzchni może się wydawać, że po prostu mówi, że może o siebie zadbać, co jest w porządku, ale w kontekście związku przekaz jest głębszy. Nie jesteś niezbędny w moim życiu. Oto dlaczego jest to tak destrukcyjne. Związki kwitną, gdy obie osoby czują się cenione i doceniane. Kiedy ona ciągle forsuje narrację nie potrzebuję cię, zmienia to równowagę związku. Stawia siebie ponad tobą, dając jasno do zrozumienia, że jesteś opcją, nie priorytetem. Pomyśl o tym, wkładasz wysiłek, wspierasz ją, jesteś obecny, gdy cię potrzebuje. A jednak rzuca tą linijką, jakby to wszystko było bez znaczenia. Z czasem to podkopuje twoją motywację do inwestowania w związek. Dlaczego? Bo nikt nie chce ciągle wlewać energię w osobę, która zachowuje się, jakby mogła bez niej świetnie sobie poradzić. Rzeczywistość jest taka, że tak, nikt nie powinien być całkowicie zależny od partnera dla przetrwania, ale jest wielka różnica między niezależnością a emocjonalnym zdystansowaniem. Niezależność mówi: potrafię sama, ale cenię to, co wnosisz do mojego życia. Zdystansowanie mówi: mogę cię w każdej chwili zastąpić. 4. Gdybyś mnie kochał, to byś... Pułapka manipulacji. Ta fraza może na początku brzmieć niewinnie, ale nie myl się. To jedno z najskuteczniejszych narzędzi manipulacji w związkach. Kiedy kobieta mówi, gdybyś mnie kochał, to byś... Nie składa prośby.
Wykorzystuje twoje emocje jako broń, żeby dostać to, czego chce. To nie dotyczy otwartej komunikacji czy wyrażania prawdziwych potrzeb. To o zapędzenie cię w kozi róg, gdzie albo ustąpisz, albo ryzykujesz, zostanie okrzyknięty jako ktoś, kto nie kocha lub nie dba. To szantaż emocjonalny. Proste i jasne. Problem polega na tym, że im więcej ustępujesz tego rodzaju presji, tym bardziej staje się to jej strategią. Uczy się, że wszystko, co musi zrobić, to zakwestionować twoją miłość, a ty będziesz się wyginał w czwórkę, żeby się udowodnić. To nie jest miłość, to kontrola. Miłość nigdy nie powinna być mierzona tym, jak bardzo można tobą manipulować. Prawdziwa miłość to szacunek, granice i wzajemny wysiłek. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z najnowszymi materiałami. Piąty. Masz szczęście, że mnie masz. Subtelne zagrożenie dla twojej wartości. Kiedy kobieta mówi ci, masz szczęście, że mnie masz, nie robi ci komplementu. Przypomina ci, że w jej oczach ona jest nagrodą, a ty powinieneś być wdzięczny, że z tobą jest. Na początku może to brzmieć żartobliwie lub nawet czule, ale nie myl się. Ta fraza zasadza ziarno w twoim umyśle, że to ty sięgasz w górę, a ona sięga w dół. Z czasem to zmienia całą dynamikę związku. Ona zaczyna się zachowywać, jakby wyświadczała ci przysługę, pozostając podczas gdy ty zaczynasz pracować coraz ciężej i ciężej, żeby na nią zasłużyć. To jest pułapka. Zamiast, żeby obaj partnerzy cenili siebie nawzajem równo, ty kończysz goniąc za jej aprobatą, podczas gdy ona siedzi na własnoręcznie zbudowanym piedestale. Prawda jest taka, że zdrowe związki nie dotyczą tego, kto ma więcej szczęścia mieć kogo. Dotyczą wzajemnego szacunku, wspólnego wysiłku i uznania, że oboje wnosicie wartość do tej relacji. Panowie, możecie nie chcieć tego słyszeć, ale to prawda. Większość mężczyzn nie traci kobiet, bo nie byli wystarczająco dobrzy. Tracą kobiety, bo ignorowali znaki, że ona ich nie szanuje. Szacunek idzie przed miłością, a gdy już go nie ma, nic, co zrobisz, nie sprawi, że zostanie z właściwych powodów. Oto kontrowersyjna rzeczywistość. Kobieta może cię kochać i nadal cię zostawić, ale nigdy nie zostawi mężczyzny, którego naprawdę szanuje. Jeśli te 5 fraz pojawia się w twoim związku, nie jesteś zakochany. Jesteś w powolnym rozstaniu, które jeszcze nie zostało ogłoszone. A teraz chcę od was usłyszeć, czy kiedykolwiek słyszeliście którąś z tych rzeczy? Jak to się potoczyło? Napiszcie swoją historię w komentarzach. Czytam je wszystkie i osobiście odpowiadam na tyle, ile mogę.
Wasze doświadczenie może być tym jedynym, które obudzi innego mężczyznę, zanim będzie za późno. I pamiętajcie, następny materiał ujawni dokładne psychologiczne sztuczki, których kobiety używają, żeby testować siłę mężczyzny, nawet jeśli on tego nie zdaje sobie sprawy. Myślisz, że nigdy nie byłeś testowany? Zaraz się dowiesz, jak bardzo się mylisz. Więc naciśnij przycisk subskrypcji, żeby tego nie przegapić. Do zobaczenia w następnym materiale.